Spróbuj solo zagrać. Bez kolegów byś sobie nie poradził. Dobra, lecimy. Rankedzik solo. Widzę pompę, widzę pompę, widzę pompę. Dobra, jest tu pompa na pewno. Dobra, jest pompka. Ratujemy ziomeczka. Siemano kolego, siemano kolego. Paski, leży jeden, Swatter boy. Dawaj drugi. O, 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 dostałem. Dobra, leży. Mamulica, mamulica jakaś. Otwieraj się. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Mamy kolejną likwidację. Na luzie, na luzie. Dobra, dawaj, dawaj. No. Chodź tu. Bomba, dzięki, dzięki. Hyper, hyper leży, leży hyper. Gdzie mi uciekasz? Gdzie mi uciekasz, mordo? Nie, on mi ucieknie, ucieknie mi. Pa, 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 tra. <laughs> Ej, dobra, ale dostał w nogę. Dobra, dostał, dostał, awo. No dawaj, dawaj, dawaj. Pa, niszczę to. <laughs> On miał zero, miał zero, był obity przeze mnie. Pa, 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 pa. Ej, jak go... Powiedzą, że spamie, powiedzą, że spamie, no ale co on miał zrobić? Czemu on się nie zabudował? Bomba na banie, bomba na banie, po raz drugi. Let's go, let's... Dawaj, bomba. No, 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 no i co, i co, i co, i co? Dawaj. Dawaj, leży. Spider, spider jakiś, dobra, 1v1 mam, ostatni, ostatni, no nie, no, no, o ty dziadu, o ty dziadu, schodzę do ciebie, schodzę do ciebie, czaisz to, rozumiesz to, zaspamiecie. Widzowie mi mówią, że jestem spamer i ja jestem spamer, tak jest, to jest moja taktyka na wygrywanie, nie? A wyzwania w komentarzu. I wbijajcie na moją mapkę, tu macie kodzik.